Witam Państwa na comiesięcznej konferencji po Radzie Polityki Pieniężnej w Narodowym Banku Polskim. Przypomnę Państwu, że na poprzednim posiedzeniu w maju Rada dostosowała stopy procentowe znacząco, obniżając je o pół punktu procentowego. Dostępne wtedy informacje pokazały, że bieżąca i prognozowana inflacja się obniżyła, dynamika płac w przedsiębiorstwie się obniżała i dane o koniunkturze były słabsze od oczekiwań. To były te składniki, które się złożyły na tę decyzję. Zgodnie z deklaracją na czerwcowym posiedzeniu Rada przeanalizowała napływające nowe informacje. Pokazały one, że inflacja nieco się obniżyła, pozostając jednak znacznie powyżej celu NBP. Jednocześnie sytuacja w sferze realnej była lepsza od oczekiwań, w tym wyraźnie przyspieszył wzrost sprzedaży detalicznej. Ponadto dość nieoczekiwanie, po kilku miesiącach spadków, znów wzrosła dynamika płac w przedsiębiorstwach. Mamy 10% wzrost płac. Oznacza to, że choć bieżąca inflacja trochę zmalała oraz pojawiły się informacje o prawdopodobnym spadku cen gazu w lipcu, to wzmocniły się fundamentalne czynniki mogące zwiększać presje inflacyjne w dłuższym okresie. Do tego pojawiła się prognoza Komisji Europejskiej, która pokazała, że nie będzie zacieśnienia fiskalnego w przyszłym roku. W takiej sytuacji oraz biorąc pod uwagę dokonane w maju dostosowanie, Rada Polityki Pieniężnej po żywej dyskusji uznała, że obecnie uzasadnione jest utrzymanie stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Jakie są najważniejsze nowe informacje, które do nas dotarły w okresie między tą poprzednią radą a wczorajszą? Jeśli chodzi o koniunkturę, to roczna dynamika PKB w pierwszym kwartale tylko nieznacznie spowolniła, a wzrost PKB wciąż przekracza 3%, czyli jest bardzo solidny i dobry. Jednocześnie wyraźnie lepsze od oczekiwań były dane o sprzedaży detalicznej za kwiecień, a także o produkcji przemysłowej. Sugeruje to, że w drugim kwartale wzrost PKB może przyspieszyć. W efekcie w całym 2025 roku nadal spodziewamy się szybszego wzrostu PKB niż w roku ubiegłym, co jest bardzo dobrą informacją, no ale oczywiście co może zwiększyć presję popytową z naszego punktu widzenia, będzie działać proinflacyjnie.
Według najnowszej prognozy Komisji Europejskiej wzrost PKB w Polsce w tym roku ponownie będzie należał do najwyższych w Unii Europejskiej. Ponownie ocenił to OECD. Powtarzam, to są dobre informacje, ale z punktu widzenia naszego cen, poziomu cen, inflacji, proinflacyjne. Jeśli chodzi o rynek pracy, ostatnio mieliśmy nowe dane o wynagrodzeniach. Zgodnie z oczekiwaniami dynamika płac w gospodarce narodowej spowolniła w pierwszym kwartale, ale spowolniła, jak mówiłem, do 10%. Nadal nie jest to jeszcze poziom gwarantujący inflację na poziomie celu NBP. To jest podwyższony poziom. Chociaż odnotowujemy korzystny spadek tej dynamiki. Ponadto, tak jak wskazywałem, w kwietniu wyraźnie przyspieszył wzrost płac w sektorze przedsiębiorstw. Dziś trudno ocenić, nie da się zanalizować, na ile wpłynęły na to czynniki jednorazowe, ale z pewnością jest to zmienna, którą obserwujemy jako jedną z podstawowych, bo dynamika płac wpływa zarówno na stronę popytową, jak i kosztową inflacji po obu stronach. Jeśli chodzi o samą inflację, to w maju według wstępnych wyliczeń roczna dynamika cen wyniosła 4,1%. To wprawdzie o 0,8 punktu procentowego niżej niż na początku roku, czego się bardzo cieszymy i co uważamy za swój sukces, ale na razie wciąż wyraźnie powyżej średniookresowego celu NBP, które, jak Państwo pamiętają, wynosi 2,5%, a mamy 4,1%. Nową informacją jest też ogłoszenie przez URE, Urząd Regulacji Energetyki, nowych taryf na sprzedaż gazu od lipca, co prawdopodobnie obniży ścieżkę inflacji w kolejnych miesiącach. W efekcie aktualne prognozy sugerują, że w trzecim kwartale tego roku dynamika cen może spaść w pobliże 3%. Pamiętajmy jednak, że na razie to tylko prognozy, ale to by było bardzo korzystne. Szczególnie, że utrzymuje się wiele czynników niepewności, które te prognozy mogą zdezaktualizować, zarówno krótkookresowych, jak i średniookresowych. Przede wszystkim nadal istnieje niepewność co do cen energii elektrycznej w drugiej połowie roku. Zgodnie z obowiązującymi regulacjami w tej chwili, tak jak tu siedzimy i stoimy, wsparcie dla odbiorców energii elektrycznej wygaśnie. Jeśli taryfy pozostaną niezmienione, to w czwartym kwartale bieżącego roku inflacja ponownie z tego tytułu wzrośnie.
Pojawiają się sygnały płynące z rządu, że ceny energii dla odbiorców indywidualnych nie ulegną zmianie ze względu na poziom cen surowców na rynkach światowych, który się korzystnie kształtuje. Nie została jednak podjęta żadna formalna decyzja w tej sprawie, także ta kwestia pozostaje w pewnym sensie dalej otwarta. Czynnikiem silnie proinflacyjnym pozostaje luźna polityka fiskalna, co chciałem w szczególności podkreślić. Przypomnę, że w ubiegłym roku deficyt sektora finansów publicznych wzrósł do 6,6% PKB. Jednocześnie według najnowszych prognoz Komisji Europejskiej w bieżącym roku deficyt wyniesie 6,4% PKB i znów będzie niemal najwyższy w Unii Europejskiej. Zresztą zbliżoną prognozę na ten rok przekazał rząd. To jest deficyt na poziomie 6,3% PKB. Jeśli chodzi o przyszły rok, to trudno oceniać kształt polityki fiskalnej, bo nie ma projektu budżetu. Projekt budżetu, jak Państwo wiedzą, będzie gdzieś w połowie września. Jednak według prognoz Komisji Europejskiej nie nastąpi zacieśnienie fiskalne w przyszłym roku, a prognozowany deficyt strukturalny pozostanie nadal wysoki. Według tych prognoz w 2026 roku dług publiczny po raz pierwszy w historii Polski przekroczy unijny próg 60% PKB. Choć poziom długu nadal, i to znacznie, jest niższy niż w części europejskich gospodarek, to jego bardzo szybkie narastanie jest niepokojącym sygnałem z punktu widzenia stabilności makroekonomicznej, długofalowego wzrostu gospodarczego, a co nas szczególnie interesuje w tej chwili, a także presji inflacyjnej w dłuższym okresie. Podsumowując to wszystko, inflacja stopniowo się obniża, ale nadal jest znacznie wyższa od celu NBP. Jednocześnie dynamika PKB utrzymuje się powyżej 3%, a dane za kwiecień były lepsze od oczekiwań, co sugeruje przyspieszenie wzrostu w drugim kwartale do jeszcze wyższego. W szczególności znacznie przyspieszył wzrost sprzedaży detalicznej, co sugeruje ożywienie popytu konsumpcyjnego. To są dobre wiadomości, ale z punktu widzenia inflacji złe. Dynamika płac w gospodarce stopniowo się obniża, ale jej 10% poziom wciąż nie jest czynnikiem gwarantującym trwałe obniżenie się inflacji do celu. Do tego dane za kwiecień z sektora przedsiębiorstw pokazały po raz pierwszy od kilku miesięcy przyspieszenie płac w firmach.
Wobec powyższego, a także uwzględniając dokonane dostosowanie stóp w ubiegłym miesiącu, Rada uznała, że uzasadnione jest utrzymanie stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Jeśli chodzi o kolejne decyzje, to przyciąga najwięcej uwagi w tej chwili, to możemy powiedzieć tak, jak dotychczas będziemy je podejmować, uwzględniając napływające informacje. Udzielamy odpowiedzi takie jak Europejski Bank Centralny czy Amerykański Bank Centralny. Sytuacja jest zmienna, niepewna, sygnały z rynku, z gospodarki są mieszane, jak to się mówi. Dlatego tak możemy zadeklarować. Jak Państwo wiedzą, w przyszłym miesiącu będziemy mieli nową projekcję NBP, co jest dla nas takim podstawowym wyznacznikiem decyzji. I ona pomoże lepiej ocenić perspektywy inflacji w dłuższym okresie. Nie tylko na bieżąco, ale w kolejnych kwartałach, które musimy brać pod uwagę, podejmując decyzje. Jednocześnie napłyną nowe dane o płacach, sprzedaży, no i samej inflacji. Niestety w lipcu wciąż nie będziemy znali cen energii elektrycznej w czwartym kwartale, a także nie będziemy znali projektu kształtu przyszłorocznego budżetu. Są podstawowe elementy wyznaczającej decyzję w tej chwili Rady. Dlatego też nie zapowiadamy dzisiaj żadnej ścieżki przyszłych stóp procentowych i nie zobowiązujemy się do żadnych decyzji, nawet werbalnie, nawet w naszych przewidywaniach co do przyszłych decyzji. Będziemy nadal działać tak, jak zawsze, aby trwale obniżyć inflację w średnim okresie, żeby doszła do celu inflacyjnego 2,5, bo to jest podstawowe zadanie Banku Centralnego, podstawowe zobowiązanie wobec Polaków. Dziękuję, proszę o pytanie.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Bardzo prosimy o pytania w temacie konferencji. Przypomnę, ocena sytuacji bieżącej sytuacji ekonomicznej w Polsce. Pani redaktor Agnieszka Barteczko, Bloomberg News. Bardzo proszę.
Dzień dobry, dziękuję. Ja chciałam troszkę nawiązać do tego, co pan mówił miesiąc temu. A powiedział pan, że część członków Rady jest skłonna obniżać, czy byłaby skłonna obniżać stopy w lipcu, natomiast część wolałaby poczekać do jesieni. Czy tutaj coś się zmieniło pod wpływem tych ostatnich danych i jakie teraz określiłby pan proporcje między tymi dwiema grupami?
No, powtórzyłbym to samo, dlatego że nie zdradzając nazwisk członków Rady, część była skłonna myśleć o lipcu, oczywiście uzależniając to od projekcji NBP, a część wyraźnie mówiła o jesieni, że niezbędny jest projekt budżetu i niezbędny jest ostateczny kształt cen energii elektrycznej. Także tu się nic nie zmieniło.
Bardzo proszę, kolejne pytanie. Pan Rafał Tuszyński, PAP Biznes. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Po wyborach prezydenckich większość komentatorów stwierdziła, że rząd może być skłonny do luźniejszej polityki fiskalnej, a tym samym przewidywane obniżki stóp procentowych w dalszym okresie będą niższe do tej pory niż przewidywano. Czy zgadza się pan z tą opinią?
No na żadne spekulacje nie zwracamy uwagi, odnosimy się do tego, co rzeczywiście jest i do danych, które do nas napływają.
I drugie pytanie. Miesiąc temu wspomniał pan, że Rada będzie dyskutować kwestię parametrów rezerwy obowiązkowej. Czy taka dyskusja miała miejsce i jakie są jej wyniki?
Dyskusja się odbyła, z tym, że nie była to dyskusja dotycząca potencjalnych zmian parametrów rezerwy, tylko to była informacja, pogłębiona informacja z dyskusją na ten temat, jak wygląda regulacja tej kwestii w innych bankach centralnych. Jak to u nas historycznie powstało i się kształtowało i jak to jest w innych bankach centralnych, bez konkluzji dyskusji. No ta kwestia się pojawiła w debacie publicznej, tak jak wielu ekonomistów, ośrodków zwracało uwagę, że może trzeba by tu coś się temu przyjrzeć, pogrzebać. No to poprosiliśmy naszych analityków i ekspertów o przygotowanie obszernej informacji i Rada się nad nią pochyliła, no i ma tą pogłębioną wiedzę. Ale nie było intencją podejmowania jakichkolwiek decyzji.
I bardzo proszę pan redaktor Karol Badochal, Reuters.
W nawiązaniu, dzień dobry, do pytania przedmówcy, agencje ratingowe pisały po wyborach o potencjalnie mniejszej skłonności teraz rządu do zacieśniania fiskalnego. Czy pana zdaniem to rodzi ryzyko obniżenia ratingu albo prognoz?
No my nie spekulujemy, ja też nie spekuluję. Co możemy panu powiedzieć? No mamy taką samą wiedzę jak pan, odnosimy się do danych, do decyzji. Zobaczymy projekt budżetu we wrześniu i się do tego odniesiemy. Jak zawsze zrobimy opinię do tego projektu i będziemy brali pod uwagę to, co tam będzie zapisane. To jest niedługo, no, mamy czerwiec, zaraz będzie wrzesień. W tej chwili nie ma żadnych oświadczeń rządu ani informacji ministra finansów, jakby to miało wyglądać. Jakby ten budżet miał wyglądać. Nie ma żadnych informacji na ten temat o tym, żeby polityka fiskalna uległa jakiejś zmianie. Także się do tego nie odnosimy. Natomiast oczywiście uprawnioną rolą dziennikarzy, analityków jest spekulowanie na ten temat.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za pytania i dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia na kolejnym.
Dziękuję, do widzenia.
Narodowy Bank Polski jest dobrem wszystkich Polaków. Systematycznie i szybko zwiększa zasoby rezerw złota. Dba o wartość polskiego złotego i wspiera rozwój gospodarki. Dzięki własnej walucie bezrobocie jest niskie i Polska szybko dogania zamożniejsze kraje. Polska rodzina jest bezpieczna w kraju, w którym bank centralny jest niezależny, wolny od nacisków politycznych i ekonomicznych. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Narodowy Bank Polski zgromadził już 509,3 tony złota wszystkich Polaków. To więcej niż ma Europejski Bank Centralny. Pod względem posiadanych zasobów złota w ciągu ostatnich lat awansowaliśmy do światowej czołówki banków centralnych. Polska zajmuje 12. pozycję w rankingu banków centralnych posiadających największe rezerwy złota, wyprzedzając m.in. Europejski Bank Centralny czy Wielką Brytanię. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.